To są fakty o świecie. Monika Tomasik, witam Państwa. A na początek postać, która już wkrótce może zatrząść włoską polityką. To są fakty o świecie. Monika Tomasik, witam Państwa.
Grillujemy sobie je z jednej ze stron i tak naprawdę czekamy na piadinę, a to, z czym będziemy składać nasze danie, to tylko Kwaśna śmietania, śmietania,
Fajne.
Śmietania.
kwaśna śmietania oraz...
To pierwsze wejście jest zawsze najlepsze, co?
No, wiadomo.
<laughs> Pierwsze
Budzimy się, wszyscy się budzimy.
Państwo nas za to kochają.
Zaczynamy weekend.
Tak, podobno.
Jaki będzie pogodowo?
Tak, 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 tak. Dla niektórych są są.
<laughs> Pokażesz raz jeszcze? Gdyby ktoś, państ, gdyby ktoś Państwa w pracy pytał, y, o jakiej pogodzie mówili w T V N, to w ten sposób, tak?
Tak, mówimy o pogodzie.
Okej.
Rozpoczynamy nasz poranek z programem Polska na dzień dobry. Drodzy Państwo, jak zawsze wiele tematów i wielu gości przed nami. Już za chwilę prognoza pogody, a po niej dwuczęściowy, przepraszam, przegląd prasy. Następnie o godzinie siódmej pięćdziesiąt pięć Tomasz Sakiewicz, redaktor naczelny Gazety Polskiej, a także Gazety Polskiej Codziennie.
Byśmy mogli na chwilę pokazać studio, bo Omena dzisiaj ten, ten, ten moment właśnie w ten sposób opisuje.
Jakoś tak. Żebym nie mówił, Na dwoje babka wróżyła. Będzie albo słonecznie, albo deszczowo.
Musimy pokazać studio, żeby widzowie mogli zobaczyć ten komunikat.
Dobrze. Ważne dla widzów jest teraz patrzenie na to, że jest piękna pogoda na Bałty- nad Bałtykiem.
Nasz operator nie wypił dzisiaj kawy. Nie operator, nasz realizator nie wypił dzisiaj kawy.
Mam przynieść kawkę?
Kawkę trzeba mu przynieść i dopiero teraz możemy pokazać, że sytuacja w Tatrach...
Dobrze.
Odtwarzamy twoje ruchy, nie wiem, czy poprawnie.
No jakoś tak.
No, tak nie. Ale
Tak sobie. Jeszcze się kręcą paluszki.
<laughs> jeszcze trochę. Minuta po dziewiątej. Taki specyficzny klimat dzisiaj mamy od rana. Zaprosimy.
Czyli ja do re- realizatora teraz z kawką biegnę.
Tak. Dużo cukru czy mało?
Ja mu, ja mu przyniosę taką, jak ja piję.
Dwie. No to zostanie posłodzone w takim razie.
Punktualnie czternasta, oglądają Państwo w rytmie dnia. Marta Budzyńska, witam i zapraszam. I od razu przenosimy się w okolice Belwederu przed pomnik księcia Józefa, e, marszałka, przepraszam, marszałka Józefa Piłsudskiego. Tam prezydent Andrzej Duda składa wieniec.
Nie, żeby na walizki patrzył.
Jesteśmy teraz, uwaga panowie.
Nie, żebyś na walizki patrzył.
Jesteśmy już, możesz patrzeć też na nas albo w kamerę, na walizki ktoś na pewno popatrzy. Teraz już są z nami nasi e, komentatorzy.
Premier Mateusz Morawiecki, a wcześniej prezydent Andrzej Duda złożyli wieńce przed pomnikiem księcia, e, jeszcze raz, marszałka Józefa, mam podkreślone, dlatego ciągle się mylę, marszałka Józefa Piłsudskiego oczywiście przy Belwederze.
Dostajemy sygnał, że jest gotowość naszej ekipy w Barcelonie. Jest Maja Strzelczyk, jest Gerard Badia. No ja chciałem Gerarda właśnie zapytać o te dziewiątki barcelońskie, bo przecież to jest też człowiek, który Barcelonę śledzi od lat. Jak w tej klasyfikacji tych najlepszych dziewiątek Robert Lewandowski będzie wyglądał i, twoja, i która jest twoją ulubioną dziewiątką, Gerard? No nie wiem, czy nas ekipa słyszy, czy cokolwiek słyszała. Jeśli nie słyszała nic, to poprosimy po prostu o wspaniały raport.
Jeżeli chodzi o połączenie... Raport, już dajemy raport.
Co jest w momencie, kiedy pacjent ma bypassy, rozrusznik serca, czy może latać?
Co do zasady, jeżeli ta, ten zabieg był już jakiś czas temu, dawno temu i pacjent nie, nie ma żadnych niepokojących objawów związanych z sercem, nie ma, nie ma dużych przeciwwskazań. Nawet po, nawet
Ile po zabiegu trzeba odczekać?
Po zabiegu wszczepienia stymulatora.
To jest to, proszę państwa! Panie doktorze, proszę mówić!
Tak, po zabiegu wszczepienia stymulatora, czy kardiowertera, defibrylatora musimy odczekać mniej więcej dziesięć dni.
kiedyś w strugach deszczu będziemy prowadzić program.
Czas się skończył. Warunki w zakresie praworządności nie zostały spełnione, a to oddala perspektywę wypłaty środków z Funduszu Odbudowy. Według rządzących Komisja Europejska stawia nowe warunki. Opozycja zaprzecza, warunki się nie zmieniły. Zmienia się za to na coraz bardziej antyunijny i antyniemiecki ton przedstawicieli obozu rządzącego.
Königsplatz, tam jest Beata Orol-Stroińska, która będzie obserwowała z bliska te zmagania. Beato, prosimy o twój raport.
Pełnione po brzegi, już za chwilę rozpoczną się tu kwalifikacje we wspinaczce na czas kobiet.
Cztery amerykańskie kajakarki.
Wioślarki.
Wioślarki?
Ja też to zawsze mylę, przysięgam, zawsze to mylę. I zawsze zamiast fotel w samochodzie mówię krzesło. Ale to tak na marginesie. Proszę państwa, wioślarki przepłynęły naprawdę dużą wodę.
Zawody komentują Mariusz Jankowski i Patryk Czermak. Dobrej zabawy.
Zastępca dowódcy modułu gaszącego pożary we Francji jest z nami. Dzień dobry, panie kapitanie.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry, witam państwa.
Panie kapitanie, mówił pan, że kluczowym czynnikiem, w, w, jeżeli chodzi o gaszenie tych pożarów, jest pogoda, więc jaka jest pogoda? Czy spadł deszcz i czy w najbliższych dniach zapowiada się także ten deszcz, żeby pomóc strażakom?
Prognozy na dzień dzisiejszy mówią o tym, że deszcz będzie, tylko że jak teraz, jak dotychczasowo, przepraszam, bo chyba mamy jakiś problem.
Nie, nie, Nie chowajcie się za
Nie, nie, my pana bardzo dobrze słyszymy. Nie chowajcie się, pokażcie się.
A, okej. Dobrze. Dzień dobry jeszcze raz. Jeśli chodzi o prognozy pogody, które są zapowiadane, tak, deszcz jest zapowiadany, zapowiadany nie
No jednak mamy drobne problemy.
Tutaj było zamieszanie. Nie wiadomo gdzie jechać, jeszcze samochód.
O.
No tutaj to bardzo źle wygląda. No jakby gdzieś źle pojechali, nie wiem o co chodzi.
Aha. Tak, motocykliści źle pojechali. Chyba.
No ale, no, no i co dalej?
No, no co?
No ale są na trasie.
Niestety nie udało się e, przepłynąć tam, gdzie chciałem, czyli za ten horyzont, który cały czas mhm. wypatrywaliśmy z ekipą, e, ale udało się pokonać sto piętnaście kilometrów, więc... E...
Tak w połowie dystansu mniej więcej, tak, bo tam trzy godziny z hakiem, trzy i pół godziny chyba żeś, tak, e, płynął.
Tak, trzydzieści dwie i pół godziny. Tak, trzydzieści dwie i pół godziny.
trzydzieści dwie i pół tutaj, tak. trzydzieści zjadłem.
Przeniesiemy się teraz do Piotra Borowskiego. Piotr jest we Frankfurcie. Piotrek, a niemiecka strona, co na temat skażenia Odry mówi?
A przede wszystkim niemiecka strona ma pretensje o tym, że te informacje ze strony polskiej płynęły bardzo późno, że nie było tej współpracy. O tym mówiła także w jednym z wywiadów sama minister ochrony środowiska Niemiec, zarzucając, że te informacje ze strony Polski przypłynęły po prostu za późno.
Jak państwo...
Już kiedy były oficjalne informacje, to już wtedy sami także Niemcy.
A zaczęliśmy dobrze. Przepraszam, Piotr, przerwałam ci, wytłumaczę ci tylko. E, przerwałam ci, bo przez moment źle cię słyszeliśmy, ale już wszystko w porządku. Kontynuuj, przepraszam.
Zaczynamy w pewnym sensie nietypowo, bo od wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego.
Wyciągnąłem konsekwencje kadrowe. Dymisja głównego inspektora ochrony środowiska jest tym pierwszym bardzo konkretnym działaniem kadrowym.
Pan minister Michał Miszczak, niestety trochę emocjonalnie odwołany jednak, błędnie.
Jest tutaj, można powiedzieć, główną ofiarą też tego, w sensie polityczną tej sytuacji.
To jest decyzja pana premiera.
Najwyraźniej to nie był Jarosław Kaczyński. Ci pozostali panowie, którzy się wypowiadali, to też nie Jarosław Kaczyński. Może za drugim razem. Czasami, Czasami Chochlik jest w studiu.
Ale jaka to różnica?
szesnastego sierpnia, witamy po pięknym święcie.
Czy większe wyzwanie gra w takim historycznym serialu niż, niż w takim zwykłym?
No oczywiście, że większe. No na przykład my bardzo mocno wchodzimy w rolę. Krzysiu od dwóch tygodni się nie myje, zresztą co widać. E, efekty dzięki temu są spektakularne.
szesnastego sierpnia, teraz już na czysto. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wszystko działa.
Patryk Michalski z Radia R M F F M jest z nami. Patryku, witaj.
Chciałbym sprostować, dzień dobry, Wirtualna Polska od ponad roku.
Dokładnie tak, wirtualna, no właśnie, przepraszam Patryk, bo akurat tutaj jeszcze Wirtualna Polska dopisuje jeszcze moją listę. Jest z nami Ewa Siedlecka, tutaj polityka. I wszystko się zgadza, pani redaktorko.
Zgadza się. Dzień dobry.
Często ludzie robią błąd, że kupują wrzosy i, i sadzą w miejsca wcześniej nieprzygotowane. Po prostu.
Proszę Państwa, Katarzyna Cichopek nam się wbiła w ziemię.
Więc tutaj też było nieprzygotowane miejsce i proszę bardzo. I obuwie też jest ważne w ogrodzie.
Właśnie mam wrażenie, że to było przygotowane miejsce już od razu skopane, lekko skopane.
Ziemia jest pulchna, czy to dobra ziemia? Chodź się mnie chwyć.
O, dziękuję ci bardzo.
Więc oprócz gleby obuwie też jest ważne.
Na razie wszystko zgodnie z regułą własnego serwisu w rywalizacji dwóch byłych numerów jeden na światowych listach. To, to też, to też niesamowite, że przecież ten czas, kiedy one się obie wspięły na szczyt, dzielił aż piętnaście lat. Venus Williams dwa tysiące piętnasty rok, Karolina Pliszkowa dwa tysiące siedemnasty.
Mimo sędziwego wieku nigdy nie pomija dnia nóg, ani treningu żadnej innej części ciała. Dla dziewięćdziesięciodwulatka z chińskiej prowincji Sichuan top forma to norma. Dziarski senior codziennie ćwiczy na siłowni pod chmurką. Bez problemu robi brzuszki i podciąga się na drążku. Nawet szpagat nie stanowi dla niego większego wyzwania. To nie żadna siła wyższa, a wytrwałość, która popychała Chińczyka do systematycznej aktywności fizycznej przez lata.
Mogą pojawić się właśnie polityczne pomysły na to, w jaki sposób.
Spójrzmy jeszcze na te spółki, które były liderami wzrostów. Dobrze, na ten moment spójrzmy na chwilę, bo urwał nam się pan Sebastian. Problemy techniczne. Za moment wrócimy do tematu.
Można było się spodziewać tutaj różnych niespodziewanych rozwiązań i popatrzmy, Sebastian Buemi dominuje tutaj nad Oliverem Turvey i po raz kolejny wygląda na to, że Halo zdało egzamin. Popatrzmy teraz, co tu się stało.
Norman Nato zastępujący Sama Birda. W ten właśnie sposób od niego się zaczęło, a potem wjechał, zdaje się, pod Sebastiana Buemi. Wjechał Askew i Turvey. No nie, to jest po prostu jakaś niewiarygodna historia, co tu się stało.
Wszystkie spółki związane z energetyką.
I znowu chyba kłopoty techniczne, ale tak czy owak kończy nam się już dzisiaj czas.